Pierwszy raz na kanale trener Mirek Okniński. Dzień dobry.
Witam was wszystkich. Słuchajcie, Delta Optical, doskonała optyka. Safety.pl. I co? Jesteśmy bezpieczni.
Umówiłem się z Michałem Pasternakiem. Czy to będzie jeszcze jedna czapka?
Garant, profesjonalna broń. I <laughs> Swag Detailing, najlepsze kosmetyki. Numer jeden, Swag Detailing, numer jeden samochodowe kosmetyki. Także jedziemy do przodu. Widzicie teraz tu pot na tej czapce. Im więcej potu na treningu, tym mniej krwi w walce.
Otóż to, umówiłem się na rozmowę z Michałem Pasternakiem. Czy to jeszcze Sejfy.pl, czy już były Sejfy.pl? Bardzo dobrze. I tak sobie skojarzyłem, jadąc na nią, że przecież my się widzieliśmy na gali w Otorę, gdzie Michał wskoczył do turnieju, był też trener, a tam się miał bić apteka na tej gali, tylko że z niej wypadł, bo miał kontuzję, wypadek na motocyklu, z tego co dobrze kojarzę. I podobno on chyba podczas samej gali był, podszedł do Michała, rozmawiali. Kojarzy trener?
Nie znam.
Ale w ogóle apteki trener nie zna, czy sytuacji nie zna?
Często chodzę do apteki po leki. <laughs> Powiem tak, to jest gość, który nigdy nie zawalczył, a robi wkoło siebie szum medialny. Dla mnie to jest gość, który bronił cweli. Bo on przyszedł bronić Ladyboyów, bo powiedział, że jest obrońcą Ladyboyów. Także powiem szczerze, nawet mnie nie interesuje obrońca cweli. Niech on tam sobie, no nie chcę, jak mogę o nim mówić coś wtedy, jak pobije się z Mindą, to wtedy mogę się wypowiedzieć. Nie stoczył żadnej walki. Dla mnie gość, który nie stoczył żadnej walki, się będzie wypowiadał, no słabe, a najpierw się chciał z nami przyjaźnić, później zobaczył, że bardziej się opłaca zaatakować naszego najsłabsze ogniwo, najmniejszego, najsłabszego naszego zawodnika. Jeżeli ktoś ma do ciebie szacunek i cię lubi, po co przychodzi do Michała, się do niego tam łasi, jak później takie robi numery, no nie? To za 5 zł by gówno zjadł, to po prostu słabe to jest, jakby niby jego trener i on mają do mnie szacunek, mieli, a później atakują mojego zawodnika. Nieważne, że mój zawodnik robi jakieś głupie rzeczy, ale co oni mają do tego w ogóle? No jak przyszedł i mówi, że on broni Ladyboy. No tak, nie, dla mnie to jest słabe.
A gdzie jest Ferrari, bo jesteśmy po treningu świeżo.
No, Ferrari trenuje.
<laughs> Ale gdzie i co?
Dzisiaj będzie po południu.
<laughs> Okej. Jak ta jego forma? To jest faktycznie taki talent do sportów walki, jak mówi trener?
Czy wiesz co, powiem tak, jeżeli on by nie był talentem, to by nie, odkąd pracujemy razem, Wszystkie walki w MMA wygrał, oprócz tej z Polakiem, gdzie też wygrał, bo znokautował go ręką i on padł i później niepotrzebnie kopnął, ale to było w ferworze walki.
To by nie wygrywał tego.
Moim zdaniem ja bym dyskwalifikacji nie robił na tej zasadzie, że to było akcja, no nie? Kop, tu, tu, znaczy ręka, tam się przewraca i noga, więc on zadając ręką cios, nie wiedział, że ten leci, tylko po prostu zadał cios i od razu kopnął. I to takie, znaczy uważam, że no ale nieważne, no dobra, to są friki, mogli go tam zdyskwalifikować, ale no ze mną nie przegrał jakby takiej walki żadnej w MMA. Teraz tak się zastanawiam, jak sobie Łaszczyk poradzi, jak przegra i będzie szedł po ulicy i będą mówić, nie, o, Łaszczyk idzie, ten przegrał z Ferrarim, tylko będą krzyczeć, o, ten, co przegrał z Ferrarim. Nawet po nazwisku nie będą krzyczeć, tylko on będzie już tym, co przegrał z Ferrarim.
To co będzie największym atutem w tym pojedynku Ferrariego? Różnica wagi? Siła fizyczna, która za tym idzie?
To chyba najbardziej doświadczenie w MMA. Nie, bo wiadomo, że <clears throat> powiem tak, Łaszczyk na pewno na wadze, bo wiem, że robił siłę, wiem, że robi i zapasy, i parter, więc uczy się tego wszystkiego. Największym jakby moim zdaniem atutem Ferrariego to będzie doświadczenie w walkach, że już był w tej klatce, walczył w tym MMA, bo Łaszczyk był w ringu bokserskim i walczył w boksie wielokrotnie. Mógł też walczyć na ulicy, ale to jest troszkę inne niż MMA. Byli bardzo bliskie, ale trochę inne. Bo na ulicy przeważnie się walki toczą w stójce i zawodnicy nie mają dobrych zapasów i dobrego jiu-jitsu. Więc na ulicy jest łatwiej, no nie? Rzadko się zdarza, że ktoś ma dobre zapasy i dobre jiu-jitsu. W każdym razie myślę, że tutaj atutem to będzie doświadczenie Ferrariego w tych walkach, że już był w klatce, Łaszczyk będzie pierwszy raz.
Mieliśmy krótko pogadać, to ostatnie pytanie, ale na gorąco. W weekend było KSW. Oglądał trener?
Oglądałem.
No to zapytam o walkę Michała Materli z Kendallem Grove, jak trener to ocenia. I jeszcze cofnę się do walki z Pudzianem. Nie wydawało mi się wtedy, że Michał Materla ten pojedynek przegra, a tutaj proszę. Wierzył w to trener, że Pudzian wygra z Materlą?
Nie. No ja uważam, że na 10 walk 9 Materla by wygrał. Uważam, że to nie był przypadek, że on go trafił. To było wypracowane na treningu. Także tam akurat Pudzian pracował nad ciosami bokserskimi i to mu wyszło. I szacunek, tak? O, wygrał.
I tu nie ma jakby, że to nie był przypadek, tylko po prostu to była praca, ale nie wiem, czy po prostu jeżeli Materla by nie podszedł do tej walki mądrzej, nie stał w miejscu, tylko by próbował, by się ruszał więcej i nie czekałby na Mariusza, to myślę, żeby łatwiej sobie poradził. Ja myślałem, że wygra Materla, no ale nie wygrał. <laughs> Więc jakby Pudzian, pokonując Materlę, wskoczył na taki wysoki poziom, ale dostał wtedy Mameda i Mamed pokazał, że Mamed jest wirtuozem, że Mamed jest mistrzem, że Mamed po prostu wykorzysta każdy ruch przeciwko Pudzianowi. No i to było fajne, no nie? To było fajne. Ja myślę ogólnie, że Mamed tak zaskoczył ludzi, że oni stwierdzili, że walka jest ustawiona, bo tak łatwo pokonał Pudziana, to po prostu Mamed jest wirtuozem, jest prawdziwym takim mistrzem sztuk walki, no nie? Także Mamed kiedyś trenował u nas, przyjechał na jakiś tam trening i był na sali i ja mówię, to biegniemy. I wszyscy biegną, a Mamed już na końcu sali, a oni są w połowie sali. Że Mamed ma po prostu takie przyspieszenia, taki jest dynamiczny. No i Mamed ma to czucie i on walczy, wykorzystuje każdy ruch przeciwnika przeciwko niemu. Też tak samo widziałem, jak kiedyś walczył z Michałem Materlą na ADCC, to tam chyba go balachą czy czymś poddał momentalnie. Tylko stali naprzeciwko siebie, coś chciał zrobić tam Materla, a on papa już jest poddany, no nie? Także <clears throat> Mamed to jest mistrz, tak?
Zabolało go chyba, że kibice mówią, że ta walka była ustawiona. Mowa o Mamedzie.
No mnie też by to zabolało, mnie to by wkurwiło, bo uważam, że walka no, nie była ustawiona na 1 000 000%, dlatego że Pudzian mógłby zapłacić, żeby to on wygrał, ale nie byłoby interesu tutaj, że co zapłacił Mamedowi, że on ma wygrać. Nie, no to ja powiem tak, o wszystkim mogę powiedzieć, ta walka nie była ustawiona, ja się na tym znam, 1 000 000% daję, że po prostu to była walka prawdziwa, no i że po prostu Mamed jest mistrzem.
A gdyby Pudzian, który zaczynał przygodę z MMA u trenera, nie wiem jaka jest teraz jego sytuacja z klubem, ale chyba nie należy do żadnego, przyszedł do Akademii Sportów Walki Wilanów i powiedział, że chciałby z wami trenować, to przyjęlibyście go?
Ale czy Mariusz byłby w stanie po prostu się podporządkować mnie jako trenerowi? Znaczy ja powiem tak, jeżeli Mariusz by przyszedł i powiedział: Mirek, będę cię słuchał, będziemy trenować, będę robił to, co mówisz. Trudno, bym go przyjął. Ale on by tego nie zrobił. I po prostu Mariusz jest na takim już poziomie, że wie wszystko. I myślę, że taka współpraca no, nie powiodłaby się.
A to jest kwestia charakteru, z czego to wynika?
Tylko wynika, że Mariusz wszystko wie lepiej. No, wie lepiej, no to co? No to jak wie lepiej, no to trener wie mniej.
A nie jest tak, że Pudzian się trochę tym MMA nie to, że bawi, ale jest to jedno ze źródeł do zarabiania też pieniędzy i wiadomo, że on nie będzie tego robił aż tak jak profesjonalny sportowiec, który ma super ambicje.
No jak się w tym bawisz i nie masz ambicji, no to takie wyniki masz, jakie masz, no. Że po prostu on by mógł mieć dużo większe, lepsze wyniki, ale po prostu postawił sobie tak, że ma dwie nogi, ma firmę i ma walki. I trochę z firmy, trochę z walk, trochę z firmy, trochę z walk.
Ja mówił o tym.
No i no to tak jak on na przykład rano wstaje i biegnie, no nie, biegnie, biegnie. Kurwa, nie trenujemy do maratonu, my po prostu musimy spotkać się z drugim człowiekiem, musimy się poprzepychać, musimy powalczyć w parterze. Najważniejszy w MMA jest kontakt z drugim człowiekiem, a nie biegnę rano, podnoszę tam ciężarki, wstaję piąta. On by mógł wstać i przyjść do mnie na 10:00 i potrenować i byłby lepszy efekt niż wstawać o 5:00. On wstaje o 5:00, bo ma biznesy i on nie miałby czasu w dzień, bo pracuje, więc on robi rano rozruch, żeby się poruszać, żeby krew lepiej krążyła, jak on to mówi. Zrobi jakiś rozruch i potem rozruchu prowadzi dzień aktywnie i pracuje, tak? On nie jest skupiony tylko na walce, tylko po prostu skupiony na biznesach i na treningu dodatkowo, no nie? Także to jest bardziej biznesmen niż zawodnik. Czy chwała mu za to, że zarabia pieniądze i że umie, bo to jest bardzo ważne w tych czasach. No ale jeżeli mógłby wyciągnąć więcej, no. Nie chodzi o finansowo, tylko bardziej umiejętności mieć dużo lepsze, no nie? Bo ma potencjał, żeby mieć lepsze umiejętności.
To krótko już, Szpilka czy Pudzian?
Szpilka, myślę, że za wcześnie na walkę z Mariuszem. Za wcześnie, że Szpilka to przegra. Myślę, że Mariusz jest za doświadczony, że Szpilka Ale to jest MMA. Szpilka może trafić i Pudzian będzie leżał, ale ja daję 60 do 40 na Mariusza.
To ostatnie już pytanie, bo trener jest prekursorem MMA w Polsce. Czy spodziewał się te już 20 ponad te parę lat temu, że ten sport pójdzie w takim kierunku, czyli będą najmocniejszymi organizacjami organizacje freakowe jednak? No właśnie, jaka jest przyszłość MMA?
Nie wiem, jaka jest przyszłość, bo trudno to wszystko przewidzieć. Ja ogólnie się cieszę, że ta MMA się rozwija mocno i że jest coraz bardziej popularne. Na tej zasadzie, że są organizacje amatorskie MMA, są organizacje półzawodowe, są zawodowe, jest wysoki poziom zawodowstwa sportowy, taki no wysoki. No i też są te gale freakowe śmieszne, które docierają do szerokiej liczby. Dla mnie uważam, że jest okej. Wiadomo, że tam się dzieją różne patologie i w tych freakach tam wyzwiska i takie rzeczy, które są słabe nieraz. No ale ogólnie jakby jeżeli chodzi o zasięg tych freakowych organizacji, no to docierają do ogromnej liczby młodzieży, co chciał, nie chciał, popularyzuje MMA.
Okej. Wszystko ode mnie. Bardzo dziękuję za spontaniczną, ale fajną rozmowę i do zobaczenia.
Dziękuję. Piąteczka. <laughs>
Dzięki serdeczne.